Siema, jestem Kubrak. Tutaj kolejny odcinek z Fortnite'a na kanale Studio Filmowe Ciunciak. Ogólnie powiedziałem, że filmów nie będzie przez 9 dni, a nie było bodajże przez 12. <clears throat> To dlatego, że nie przewidziałem tego, że nie nagram żadnego filmu jakby w dzień przed wyjazdem, bo się pakowałem, ani w dzień jakby w dzień końca wyjazdu i dzień po wyjeździe, bo byłem na działce wtedy. No i wyszło 12 dni. No, ale widziałem, że było dużo, było dużo wyświetleń. Nie wiem, był taki podskok liczby oglądalności w minutach, że jeszcze nigdy wcześniej tyle nie było, więc to mi się akurat podoba. Ostatnio dobrze mi szło właśnie na solo w Fortnite, bo robiłem po średnio 6-7 fragów w jakieś 10 meczy z rzędu, więc w sumie to był mój nowy rekord takiego pasma dobrej gry. No, ja zrobię jeszcze chwilowe cięcie, aż się zacznie. Okej, no to lecimy. Teraz tak sobie myślę, że najlepiej by było polecieć na słone strzechy polećmy sobie. No i w ogóle Akademii się mocno podniosło, bo z bodajże 1.11 albo 12 mam teraz 1.22. W sumie to nie jest jakoś bardzo mocno, ale no jak na mnie, bo ja nie jestem zbyt dobry, to jest dobry wynik. Cóż to? O nie. Ale przynajmniej broń nie. To jest typ? Czy mi się wydawało? O, ale tu jest typ. Dobra, nie mam aima. A, tego nie przemyślałem, że nic z niego nie wypadnie. A cóż to za typ? O nie. Naprawdę? No nie, z niego też nic nie wypadło. Ja nie mam z czego strzelać już. Co ja ze sztucra mam strzelać? Dobra, pół biedy, że mam to.
Dobra. Tego nie lubię używać. Tutaj coś, tutaj powinna być skrzynia, dobra. O, nice. Czekaj, wezmę ammo. Tutaj jeszcze nie sprawdziłem. O, w sumie pompa zawsze na propsie. Dobra, no ale wątpię, że to wszyscy, którzy wylądowali na strzechach. Tylko ja i dwie osoby? No nie. No ale nikt nie otworzył tej skrzyni, więc to... Ale ktoś tutaj otworzył. To znaczy, że ktoś jednak był. Czy ten ktoś kampi tutaj? Albo tutaj? Ty, co jest? Coś mi tutaj nie gra. No dobra, to czekaj. Weźmy tak na szybko. A. Co chłop zrobił? No nie! A nie, to nie on zrobił. Tylko ten tutaj typo zabrał mi fraga. A to niedobry. A ten chłop tutaj się wybudował, tak? Gdzie on jest? Kurde. Ja nie ogarniam aż tak. No chłopie. No nie. Najpierw chłop zabrał mi fraga, potem jeszcze mnie zabił. Ja w ogóle na początku myślałem, że tamten typek sam siebie rakietnicą wysadził.
No, dwa fragi to nie jest zbyt dobry wynik. Nawet jak na mnie. Więc zrobię cięcie aż do kolejnej gry. Dobra, no to lecimy. Polećmy sobie tutaj na farmę może. Chociaż nie, ja bym poleciał znowu na słony. Na słony lecimy. Czy ja tam nie dolecę? Nie no, dolecę, dobra. O, MK. O, typ, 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 typ. Gdzie jesteś? Najsowo. Dobra, wiem, że mam same szare bronie. A to... A co to za team? Dobra, myślałem, że teamują się. No ile on ma HP? O, chłopie! No. Gościu, już się bałem. No i znowu mi zabrali fraga. W sumie... Dobra. Nie będę się tak wkurzać, bo w sumie ja im zabrałem trochę fragów. Ale nie, ja myślałem, że tam ci się w ogóle teamują. To tak wyglądało. Ale mi się przydałoby w sumie jakieś leczonko, nie? Tutaj może jest jakieś leczonko? Ale tutaj emeczka jest. Tam ktoś się znowu leje? Nie, tam. No i gdzie?
Aj. No, jak? O! Aha. Okej. Ja trochę wnikam. Ale ja chciałem iść po jakieś leczonko, a... Dobra, wiem, że leczenie się na środku jest bardzo głupim pomysłem. No ale co zrobić? Aha, dobra. Wezmę sobie pompeczkę tak na szybko. Dobra. Ja pójdę, bo w tamtym boksie tam jest i skrzynia, w której może być jakaś potka albo apteczka. Plus, że tam pewnie będą jakieś owocki albo warzywka, nie? O, o, o! Dobra, to był głupi pomysł, to był bardzo głupi pomysł, żeby go ze sztucera próbować trafić. Co? Ale... Nie wiem, jak on mógł ze mną tego nie ugrać. Ani nie jestem zbyt dobry, ani nie mam dosłownie HP. To jest taki siorb, nie? Dobra. O! Emeczka niebieska. Plus jeszcze miał M-kę niebieską. Co za chłop. I w ogóle on miał jeszcze kewa, nie? Bo tam... O właśnie, kew! Ja tego w ogóle nie zauważyłem. A to cyk. Cyk. I jest najsowo. Wezmę jeszcze ten i mam 6 fragów. Co z tego, że jest 3 ukradzione? No i gdzie są jakieś typy? Czy wszystkich wbiłem? No ale już jak gram, to idzie mi o wiele lepiej niż jak grałem chociażby no wcześniej, no jak nagrywałem te pierwsze dwa odcinki z Fortnite'a, pomimo, że spocony kubrak, nie? To tam ile zrobiłem? 2 fragi? Czy mi się wydaje, czy tej ściany tutaj nie było? Nie, dobra, pewnie mi się wydaje.
No i co, jakieś typy by się przydały. O, dobra, już się bałem, że mi HP spadnie. Dobra, no. Już mówiłem, nie? Jakieś typy by się przydały. Jak tam strefa? Spoko. No i teraz przypomniałem sobie o tym, jaki błąd zrobiłem, że zapomniałem, bo ja kiedyś, no i w sumie nadal, bo się nie odzwyczaiłem, że gram taką strategią, że po prostu mam 5 broni, nie? A wiem, że powinienem mieć chociaż jedno leczonko. Jakąś apteczkę albo bandażyki. Chłop? Chłop, chłop, chłop. Tam jest, tam jest, tam jest. Cyk! Nie trafiłem. Cyk! Nie trafiłem. Cyk! Trafiłem. O! I przy okazji frag. To znaczy, że miał loła jakiegoś. Przydałby się tam dostać ten lód zebrać. Aha! Ja byłem w ogóle obok. Któż to tam jest taki? Aha, no. Brawo za cela. Wow! Chłopie. Kto to tam teraz zrobił? Przyznać się teraz. Czekaj. Tu jest chłop! Jest! Ja w siebie nie wierzę. Co ja... Właśnie do mnie doszło, co ja właśnie zrobiłem. Chodziłem sobie odsłonięty ze sztucrem i mierzyłem do władz. No, brawo ja. Dobra, to ja robię cięcie na kolejną grę. No to kolejna gra rozpoczęta i tym razem polecę znowu na strzechy. Albo nie, polecimy sobie na sklepową. Czy na... Gram... Nie jestem pewien, jak się nazywa ta miejscówka, ale polecę na to przede mną. Wybaczcie mi, że nie znam nazwy miejscówek, ale...
Nie wiem, jakoś tak nie mogę zapamiętać ich w ogóle. Niektóre znam. No tak, zalew. Pompeczka. Teraz chwila, bo ja nie wiem w końcu. No, wiedziałem. Inteligentny. Jak zawsze. O, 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 o. Aj. No nie. Czy tamten go skillofował? Co? Ale hedzik. Aj. To jest ammo jakieś. Mam nadzieję, że do sztucra. No niestety nie do sztucra. No tak, oczywiście inteligentny ja. Znowu mierzę ze sztucra odsłonięty. Myślałem, że nadal jestem na piętrze. No na nagrywkach już zaczynamy iść w miarę dobrze, no bo zrobiłem... No nie miałem meczu bez fraga, w jednym meczu miałem bodajże 7? No bodajże 7 miałem. Czy 6? No coś w tej okolicy. No dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. Wiem, że jak na odcinek po w sumie 12 dniach przerwy jest to krótki odcinek, no ale jest jak jest. No to siema.